Jesteśmy blisko Kauflandu 3 maja. Znaczy nie 3 maja, tylko już no. I jest 2 czerwca 2020, koronawirus 2, COVID-19. W sklepach, urzędach i innych urzędach zakładajcie maski. Zobaczcie, a tu są bloki już. Tu są domki rodzinne na Bazylanach. Deszczyk pada, niebo pochmurne, ale już idą upały od środy. Znaczy od czwartku. 24 stopnie na plusie będzie u nas w Chełmie. O tak rozjeżdżają chleb. I nasze bułki. Widzicie, tu są bloki na Bazylanach. Oczywiście w Chełmie, powiat chełmski, województwo lubelskie. Widzicie, tu bloki są na Bazylanach. A tu droga na Bazylany wieś. I dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia. U nas deszcz pada w Chełmie teraz. Jest 11 stopni na plusie.